Okej, moi drodzy, ja wróciłam przed chwilą do domu, tak jak mogliście zauważyć na przebitkach, byłam na zajęciach tanecznych, a właściwie warsztatach tanecznych. Jeśli chodzi o warsztaty taneczne i to, czym różnią się od moich normalnych, cotygodniowych zajęć tanecznych, to warsztaty taneczne polegają na tym, że nasza trenerka sprowadza różnych choreografów, takich bardziej znanych z całej Polski na zajęcia do nas. W zależności od tego, jakiego stylu jest dany choreograf, uczymy się różnych stylów tańca. Dlatego te warsztaty taneczne to jest taki fajny event, mamy je raz, dwa razy w miesiącu, ale wiadomo, i tak poświęcamy wtedy najwięcej czasu na hip-hop, bo to jest mój styl tańca, to jest styl tańca, w którym tańczę. A oprócz tego cotygodniowe zajęcia, wiadomo, później, gdy wejdzie już sezon zawodów, to będziemy mieli więcej tych zajęć, ale jak na razie dopiero zaczynamy układ. Chociaż na ostatnich zajęciach zrobiliśmy czterdzieści sekund naszego układu na zawody i muzyka tak bardzo mi siedzi, mamy w układzie piosenki Kendricka. Uwielbiam. Ogólnie jeśli chodzi o ten początek układu, jest taki fajny flow, więc naprawdę jestem mega zadowolona i już nie mogę doczekać się sezonu zawodów. W ogóle tak jak mówię, dzisiaj jest niedziela, jutro wchodzimy w nowy tydzień, nowa energia, nowa ja. Nie no dobra, to nie jest nowy rok, nowa ja, nie wiem co ja gadam. Ale od jutra rozpoczynam praktyki związane z drugim rokiem moich studiów. Jeśli jeszcze nie wiecie, no to studiuję psychologię, tak jak mówię, drugi rok. A praktyki odbywam w tym samym miejscu co rok temu, o czym opowiadałam wam stale na tym kanale, pokazywałam wam też moje dni jako praktykantka właśnie na TikToku. I w tym roku powracamy do tej serii, wracam w to same miejsce co rok temu, czyli do szkoły podstawowej, do moich ulubionych dzieciaków, bo poznałam tam tyle fajnych dzieci, dostawałam od nich tyle fajnych rysunków, także praca z drugim człowiekiem to jest coś, co uwielbiam. Jutro jeszcze nie będzie takiego pełnego dnia w szkole, muszę ogarnąć jeszcze trochę papierkowej roboty, ogarnąć dokumenty. Wszystko opowiem wam jutro, zabiorę was ze sobą, bo jest to weekly vlog, więc spędzacie ten tydzień ze mną. W ogóle mega się jaram, bo z racji tego, iż zaczynam w tym tygodniu praktyki, jadę jako opiekunka do Energylandii, a ja kocham Energylandię, jestem tam co roku, odkąd ją otworzyli, czasami nawet kilka razy w roku i nigdy mi się to nie znudzi. Więc tam też na pewno was ze sobą zabiorę. Ja ogarnę parę rzeczy, które mam jeszcze do zrobienia, później widzę się z moimi przyjaciółmi, zmontuję dla was jeszcze parę TikToków na zapas, przygotuję się na jutrzejszy dzień, zaplanuję sobie przyszły tydzień. Grunt to dobra organizacja, bo teraz w nadchodzącym czasie będę miała bardzo dużo na głowie. Studia, praca, czyli udzielanie korepetycji dzieciakom, pogodzenie tego z siłownią, z życiem towarzyskim, z czasem dla siebie, z moimi podróżami, z nagrywaniem i tworzeniem dla was tutaj, z zajęciami tanecznymi, z pilatesem. Dla chcącego nic trudnego, dlatego wchodzimy w nowy tydzień, dobrze sobie to zaplanujemy i wszystko będzie pięknie. Let's go!
Godzina osiemnasta, co powiesz?
No co no, obudziliśmy się u Tomka i Tomek go to tak z ciekawości sobie dmuchniemy, no Tomek miał jeden, ja miał półtorej.
Promila we krwi. A dlaczego mieliście tyle po wczorajszej imprezie? To jakby jeszcze po wczoraj, to nie, że oni dzisiaj coś pili.
No tak, no, po wczoraj.
No i nie ma lekko.
Rytyga.
Trzeba gaz trzymać.
Siema, siema.
Ja. Okej, moi drodzy, wróciłam na chwilę do domu, wróciłam się tutaj przebrać, zaraz jadę na siłownię, więc dosłownie jestem tutaj tylko chwilę. Jest godzina piętnasta, więc szybkie podsumowanie pierwszej połowy dnia. Rano wstałam, więc moja standardowa poranna rutyna. Pojechałam do takiego większego miasta w mojej okolicy, bo tam jest sąd okręgowy, a musiałam tam ogarnąć wniosek o niekaralność. Jest mi to potrzebne na studia z powodu moich praktyk. Z racji tego, iż praktyki odbywam w szkole podstawowej i mam kontakt z dziećmi, no to muszę mieć te zaświadczenie o niekaralności, bez tego by się nie obyło. Przy okazji wspominałam Wam o tej wycieczce do Energylandii, która będzie w czwartek i tam jadę jako opiekun, więc też potrzebuję ten wniosek. Także to była pierwsza rzecz, którą chciałam ogarnąć. Chciałam sobie też kupić jeszcze przy okazji jakieś fajne dresy na tańce, ale nie znalazłam nic wartego uwagi. Co prawda jedne wpadły mi w oko, ale miały okropny materiał, wszystko by się na nich szulkowało, sierść by się zbierała, a ja mam psy, więc wszystko byłoby widoczne. Ale spokojnie, nie wróciłam z pustymi rękami, zaraz Wam pokażę, co kupiłam. Później prosto z miasta, prosto z zakupów pojechałam już do szkoły. Oddałam wszystkie dokumenty, które musiałam oddać, które są mi potrzebne na praktyki. No i zostałam już na kilka zajęć. Były to zajęcia z rewalidacji, które prowadzi akurat moja mama, bo moja mama jest nauczycielką w tej szkole. Więc mi to jest na rękę, mi się bardzo podoba prowadzić razem z nią zajęcia. Oprócz tego, że moja mama jest nauczycielką matematyki, informatyki i techniki, no to prowadzi również zajęcia rewalidacyjne. Są to takie indywidualne zajęcia z dzieciakami, które tego potrzebują. Najczęściej dzieci ze spektrum autyzmu, na przykład Asperger. Takie zajęcia pozwalają rozwijać im ich kreatywność, takie większe skupienie się, pracę z drugim człowiekiem, ogólnie kontakty międzyludzkie. Więc mi jako studentce psychologii obserwacja podczas takich zajęć jest naprawdę potrzebna, bo dzięki temu mogę widzieć różne reakcje na dane bodźce. A oprócz tego wiadomo, obserwacja podczas zajęć indywidualnych psycholog szkolnej z dzieciakami. Oczywiście wszystko za ich zgodą. To jest mój drugi rok studiowania, ale tak jak w zeszłym roku mam do wyrobienia dwieście czterdzieści godzin tych praktyk, także trochę tam sobie pobędę, ale mi się to podoba, ja bardzo lubię tam jeździć. A takie moje szczegółowe dni jako studentka psychologii na praktykach w szkole podstawowej będziecie mogli zobaczyć u mnie na TikToku oraz w shortsach tutaj na YouTubie, więc serdecznie tam odsyłam. Okej, a teraz szybki haul zakupowy, co kupiłam. Byłam w Pepco i kupiłam dwie rzeczy. Taki piękny, świąteczny, viralowy kubek. dwadzieścia pięć złotych, ale było warto. Okej, szybki unboxing. Taka fajna pokryweczka, kubek jest o pojemności czterysta mililitrów.
Także idealnie na jesienną herbatkę. Oprócz tego nowa świeczka, jeśli oglądacie mnie dłużej, to wiecie, że ja kocham świeczki. Taką świeczkę kupiłam kiedyś razem z mamą mojej babci i ona jest świetna. Zapach to Meadow Escape. Gwarantuję Wam, że jeśli kupicie tą konkretną świeczkę, to nie będziecie nigdy więcej chcieli kupować już innej. Ten zapach jest cudowny. Okej, bez zbędnego przedłużania, bo ja mam tendencję do rozgadywania się na wiele tematów naraz. Ja wskakuję w luźne ciuchy, w dresy i tak jak mówiłam, lecimy na siłownię. Dzisiaj trening dołu. Okej, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, no to miałam praktyki od ósmej do dwunastej, dzisiaj już taki bardziej pełnoprawny dzień tych praktyk. I w ogóle słuchajcie, jaka akcja. Król Pitbull wraca do Polski, będzie miał po raz kolejny koncert w Polsce. I zgadnijcie, kto ogarnął bilety, zgadnijcie, kto znowu wybiera się na jego koncert. Tak dokładnie, to ja. Tym razem poszło o wiele łatwiej niż ostatnio, gdy Pitbull miał koncert w Krakowie w czerwcu. Wtedy razem z moim przyjacielem zdobyliśmy dopiero bilety na drugi dzień koncertu, ale udało się. No i tym razem też się udało, nie mogło być inaczej. Także mega się jaram, wiecie, jak ja kocham podróże, koncerty, ogólnie takie akcje. To jest po prostu inwestycja w dobrze spędzony czas, we wspomnienia, także na to nigdy nie jest szkoda pieniędzy. Ale tak, wracając do mojego dzisiejszego dnia, jeśli chodzi o praktyki, tak jak wspominałam Wam wcześniej, bardziej taki większy, może bardziej dokładniejszy przebieg moich praktyk możecie zobaczyć w moich shortsach oraz na TikToku. Tam pokazuję to dokładnie, więc możecie tam wpaść. Ale standardowo dzień jak co dzień, tak jak i też rok temu, na pierwszym roku studiowania. Obserwacja podczas zajęć indywidualnych na zajęciach u psycholog szkolnej, udział w różnych lekcjach, pomoc przy dzieciach z różnymi dysfunkcjami społecznymi, współprowadzenie zajęć rewalidacyjnych razem z moją mamą, która jest nauczycielką w szkole, w której odbywam praktyki. Ogarnęłam również elektroniczny dziennik praktyk, który będę musiała uzupełniać. Służy on do wpisywania tego, co robię danego dnia, ile godzin spędziłam w szkole, jakieś takie moje różne spostrzeżenia i tak dalej. Także za chwilę Wam go pokażę. A jeśli chodzi o resztę dnia, no to standardowo spacer. Czeka mnie jeszcze moja praca, czyli udzielanie korepetycji. Dzisiaj mam dwie osoby stacjonarnie na angielski oraz jedną online na polski. Na tym właśnie polega moja praca. Lubię to, że sama jestem dla siebie szefem. Lubię też kontakt z drugim człowiekiem, z dziećmi, także to jest coś fajnego, uwielbiam to robić. No i specjalizuję się, że tak powiem, w polskim i angielskim, bo jeśli chodzi o przedmioty ścisłe, nie podchodźcie do mnie. Także to ogarnę, później coś zjem, a na wieczór moje zajęcia taneczne, cotygodniowe zajęcia taneczne. Tak jak Wam już wspominałam, zaczęliśmy układ taneczny, taki, z którym będziemy jeździć na zawody, gdy zacznie się sezon zawodów, także mega się jaram. Zrobiliśmy około czterdzieści sekund układu, podoba mi się flow tej choreografii i muzyka. Mamy układ do muzyki Kendricka, więc to jest coś pięknego. No i najważniejsze, zapomniałam wspomnieć, że muszę się jeszcze spakować na jutro. Moi drodzy, jutro wycieczka do Energylandii. Jako już mam praktyki w szkole podstawowej, jadę jako opiekun razem z nimi do Energylandii. Tak jak już Wam wcześniej wspominałam, kocham Energylandię. No więc to jest coś pięknego. Ja na takie wycieczki, no to z wielką chęcią mogę jeździć.
Okej, tak jak już Wam wcześniej wspomniałam, założyłam dziennik praktyk. Tutaj właściwie macie rozpisane to, co powinno być w nim zawarte, to, że praktyki powinny wynosić dwieście czterdzieści godzin na każdy rok akademicki. No i tutaj jeśli chodzi o ten dziennik, jeśli chodzi o te praktyki, no to wszystko wygląda tak samo jak na pierwszym roku. Później tutaj mam takie notki do uzupełniania i tutaj właśnie tak jak Wam wspominałam, muszę wyszczególnić zajęcia, uwagi, obserwacje i moje wnioski. Wiadomo, data, liczba godzin, które zrealizowałam, a gdy już skończę, gdy zrealizuję dwieście czterdzieści godzin, to później ten dziennik praktyk musi podpisać mój opiekun praktyk, czyli psycholog szkolna, wystawić mi z tego ocenę i później jest to właśnie liczone do tych wszystkich ocen i zaliczeń na cały rok akademicki. Myślę, że będę sobie to rozpisywała tak jak w zeszłym roku, czyli tak tydzień po tygodniu, raz na tydzień będę do tego siadać i pisać z całego tygodnia moje wnioski. Moje wnioski, zajęcia jakie odbywam, zajęcia w jakich uczestniczę, zapisuję sobie w takim moim zeszycie, więc później to po prostu wklepuję tutaj, no i elegancko mam wpis, jeśli chodzi o dany dzień.